Cześć! Tematem dzisiejszego filmu jest bombka bębenek. Zapraszam do oglądania. Bazą mojego bębenka jest rolka po dekoracyjnym sznureczku i przyda się też dość sztywny karton. Ja wykorzystałam plecki od bloku technicznego. Zaznaczam sobie szerokość boku tej roleczki po sznurku, a następnie wycinam pasek w stosownych wymiarach. Pasek tektury przyklejam do mojej rolki klejem Express Glue i z tego samego kartonu wycinam też dwa kółka, które przykleję jakby do tej okrągłej strony rolki, żeby zasłonić otworki. Cały bębenek pomalowałam sobie podkładem akrylowym, a teraz przemalowuję na biało farbą akrylową. Z papieru ryżowego wycinam dwa motywy. Okazało się, że one idealnie pasują rozmiarem do mojego bębenka. Następnie klejem do decoupage przyklejam papier ryżowy do mojego bębenka.
Zmierzyłam obwód bębenka i wyszło mi dwadzieścia siedem centymetrów. Zaznaczam sobie kreseczki co trzy centymetry, przy czym z jednej strony zaczynam od zera, a z drugiej strony zaczynam od, stawiać kreseczki od półtora centymetra, tak aby powstało mi przesunięcie i żebym mogła narysować ten charakterystyczny wzór na boku bębenka. Kiedy mam już pozaznaczane moje punkty kontrolne, biorę sobie kawałek kartki i przerysowuję kreski. Bok bębenka pomalowany będzie na czerwony i zielony kolor. No i tak, mój czerwony oczywiście był zbyt jaskrawy, natomiast zielony był zbyt blady, więc musiałam trochę namieszać. No i kiedy już mam te kolory, o które mi chodziło, zaczynam malować bok bębenka.
Dla uzyskania ładnego krycia bok bębenka pomalowałam dwa razy. No i teraz całą pracę zabezpieczam lakierem matowym. W miejscu łączenia kolorów na boku bębenka przyklejam woskowany sznurek. Aktualnie bębenek prezentuje się tak. No i teraz pasowałoby ozdobić jakoś jego krawędzie. No i widzicie tutaj taśmę i ta czerwono-złota to jest taka taśma, na którą od czasu do czasu mam jakiś pomysł i jej używam. Natomiast ta złoto-srebrna to jest taki produkt, który leży w szufladzie od lat i nigdy w życiu nie miałam na nią pomysłu. W zasadzie już, już pogodziłam się z tym, że no po prostu jest jako zestaw do tej czerwono-złotej taśmy. Aż tu nagle, właśnie teraz, okazało się, że do tego bębenka właśnie ta taśma siada jak złoto. Jaki z tego morał? Że nie tylko ładne to co ładne. Ładne jest wszystko. Potrzebuje tylko odpowiedniego otoczenia, aby ukazać swój urok w pełni. Znalazłam w szufladzie jeszcze takie malutkie, e, srebrne gwiazdki. Jak się okazało, e, miałam ich akurat tyle, żeby ozdobić ten bębenek, e, więc teraz przyklejam je klejem Express Glue.
Bombkę trzeba jakoś powiesić, więc zrobiłam zawieszkę z tego samego sznurka, który przyklejałam na łączeniu farb na boku bębenka. Wtykam ją w ten otwór w kartonie i dodatkowo przyklejam klejem na gorąco. Muszę zamaskować tą szczelinę w kartonie, więc przyklejam sobie tutaj sztuczne gałązki tui i różne inne dekoracyjne elementy. Na koniec dookoła obrazków domalowuję taki delikatny cień złotą pastą woskową. Mój recyklingowy bębenek prezentuje się tak. Listę użytych materiałów zostawię Wam w opisie filmu, a tymczasem żegnam się z Wami. Pięknie dziękuję za czas, który mi dzisiaj poświęciliście i jak zawsze zachęcam do subskrybowania mojego kanału. A jeśli lubicie oglądać moje filmy i chcielibyście mnie wesprzeć, możecie postawić mi kawę na platformie Buy Coffee. Dziękuję.